Cześć, witam serdecznie wszystkich widzów kanału Deserek TV. Witam Was w kolejnym słodkim poradniku wideo. Dzisiaj zapraszam Was na sernik truskawkowy. Jest to delikatny, piankowy sernik z truskawkami spoczywający na biszkoptowym spodzie. W środku znajdują się połówki truskawek, całe zanurzone w tej sernikowej masie i na wierzchu dodatkowo możemy oczywiście dodać kolejne połówki truskawek i zalać galaretką. Jeżeli boicie się pieczenia, boicie się, że biszkopt Wam nie wyjdzie, nie róbcie go. Zastąpcie go zwykłymi herbatnikami. Zapraszam na nowy materiał wideo, zapraszam do subskrypcji i pamiętajcie, zostawcie komentarze. I zapomniałem powiedzieć, pamiętajcie o koszulkach z panem Deserkiem.
Pracę nad naszym sernikiem z truskawkami rozpoczynamy od przygotowania biszkoptu. Do garnka wbijamy całe jajka, dodajemy cukier i mikserem ubijamy na gładki, puszysty, jajeczny krem. Pod sam koniec ubijania stopniowo dodajemy po jednej łyżce mąki, bardzo delikatnie, cały czas miksując. Gotową masę wylewamy do formy wyłożonej papierem do pieczenia. Wyrównujemy, dokładnie rozprowadzamy i wkładamy do piekarnika nagrzanego do temperatury 160 stopni i pieczemy do suchego patyczka. Po wyjęciu biszkopt odstawiamy do całkowitego wystudzenia. Wyjmujemy go z formy, odrywamy papier i ponownie jeszcze raz wkładamy do formy całość. Na wierzchu układamy połówki truskawek. W kolejnym kroku galaretki oraz żelatynę rozpuszczamy w garnku z gorącą wodą. Dokładnie mieszamy, aby wszystkie składniki rozpuściły się. Odstawiamy do całkowitego wystudzenia i lekkiego stężenia. W osobnym naczyniu śmietanę kremówkę ubijamy z cukrem pudrem na sztywno. Do ubitej śmietany małymi porcjami dodajemy serki homogenizowane, cały czas miksując, cały czas mieszając, aby składniki dobrze połączyły się ze sobą. Pod koniec ubijania małymi partiami dodajemy tężejącą galaretkę z żelatyną i dokładnie mieszamy. Połowę masy wylewamy na przygotowane ciasto i wkładamy do lodówki do stężenia. Po wyjęciu z lodówki wylewamy pozostałą część masy serowej i ponownie wkładamy do lodówki, aby całość stężała. Na sam koniec możemy wylać tężejącą galaretkę. Po więcej ciekawych przepisów zapraszam na naszą stronę www.deserek.tv.